Mieszkający od kilku lat w Śliwiczkach Krzysztof Nowakowski to wielki miłośnik psich zaprzęgów. Nietypowa pasja stała się dla niego sposobem na życie. Jak sam podkreśla, przygoda z psami zaczęła się w Bydgoszczy, kiedy kupił pierwszego czworonoga. Potem było ich coraz więcej. W końcu trzeba było podjąć decyzję o przeprowadzce. I tak Krzysztof Nowakowski z rodziną zamieszkał w Borach Tucholskich. Oprócz dużej wiedzy na temat psów ma on również wiele miłości do swoich czworonożnych przyjaciół. A wszystko wzięło się z zamiłowania do sportu i wielkiej przygody.
Okazało się, że psie zaprzęgi to jest niesamowita sprawa, świetne wyzwanie i, i, i połączenie tych naszych wcześniejszych pasji sportowych, turystycznych i że możemy z tego zrobić coś, coś znacznie więcej. No i, i, i tak to się zaczęło. I, i no, no mieliśmy, zaczęło się od jednego syberyjskiego husky w bloku w Bydgoszczy, a, a w tej chwili mamy prawie czterdzieści psów. Yy, organizujemy wyprawy yy, no, niemalże polarne, bo, bo, bo daleko za, za koło podbiegunowe. Yy, teraz wyjeżdżamy za chwilę na, na wielki wyścig do Norwegii. Tam będziemy się ścigać na pięćset kilometrów, także od tego jednego psa ileś tam prawie już piętnaście lat temu to się to wszystko bardzo mocno rozwinęło i, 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 no i rozwija się wciąż. Praca z, z, z psim zaprzęgiem to nie tylko jest ta frajda jeżdżenia yy, za, zaprzęgiem, to jest taka codzienna praca na miejscu. No. O psy trzeba zadbać, yy, trzeba je wyżywić, trzeba im zapewnić wybieg, muszą mieć gdzie mieszkać, muszą mieć co jeść, gdzie spać i tak dalej. Na to wszystko potrzeba pieniędzy. No, no prawie czterdzieści psów, no to są, to są spore koszty utrzymania. Każdy, kto, kto ma jednego czy dwa psy w domu, to wie, ile kosztuje jego wyżywienie, jego opieka weterynaryjna, szczepienia i tak dalej. No my, my mamy to razy czterdzieści.
Dzięki systematycznym treningom powstał pomysł, aby w tym roku wystartować w norweskim wyścigu psich zaprzęgów na pięćset kilometrów.
Niedaleko Alty na północy Norwegii już od trzynastu lat organizowane są takie zawody. W tym roku bierze w nich udział stu czterdziestu trzech zawodników. Na liście jest także Krzysztof Nowakowski jako jedyny Polak. Organizacja takiej wyprawy to duże logistyczne przedsięwzięcie. Dzięki akcji internetowej Polak Potrafi, a także wsparciu gminy Śliwice, Maszer z Borów Tucholskich pojawi się na starcie w norweskiej Alcie.
Poziom trudności tego przedsięwzięcia jest bardzo wysoki. No w tym, w tym roku pogarsza wszystko jeszcze pogoda. W tej chwili tam, gdzie wyścig będzie rozgrywany, to są okolice miasta Alta, nad samym Oceanem Arktycznym. W tej chwili temperatury tam są powyżej zera lekko, jest plus jeden, plus dwa, parę dni temu było nawet plus pięć. Organizatorzy przysłali nam parę dni temu informację, że od grudnia praktycznie nie mieli opadu śniegu, a duża część trasy przebiega w górach i tam po prostu na tych górskich odcinkach jest, kiedy, kiedy nie ma śniegu, to jest żywy lód, są kamienie, jest skała wystająca po prostu z lodu, więc no, no, technicznie będzie ten wyścig bardzo trudny w tym sezonie. No mamy nadzieję, że się wszystko dobrze skończy, dojedziemy do mety z, ze zdrowymi, szczęśliwymi psami, bo to jest, to jest w tym wszystkim najważniejsze. My tak zawsze mówimy o tych wielkich wyzwaniach, o wielkich dystansach, odległościach, o naszych ludzkich ambicjach, ale, ale no nie możemy zapominać o tym, że, że my nie możemy robić niczego, do, do czego nasze psy nie są gotowe. Nie możemy zmuszać ich do, do, do biegu ponad ich siły. Nie możemy narażać ich zdrowia, życia.
Przygotowania do wyścigu to jest trening, olbrzymi trening, który trzeba wykonać w sezonie poprzedzającym wyścig, ale też i w latach poprzednich. Do tego jeszcze trzeba przygotować się odpowiednio sprzętowo, czyli trzeba mieć odpowiednie sanie, uprzęże dla psów. Uprzęże to jest też osobna kwestia, ponieważ różne są tutaj nasze doświadczenia. Niektóre nasze psy mają specyficzny styl biegu i są obcierane poprzez uprzęże, które mieliśmy wcześniej, więc to muszą być dobrane dokładnie do każdego psa uprzęże. No i obowiązkowy ekwipunek, który trzeba zabrać na wyścig. Potrzebne są buty dla psów na, na całą trasę w ilości około pięciuset sztuk dla ośmiu psów, które biegną w zaprzęgu. Oprócz tego trzeba mieć na przykład siekierę, nóż, kuchenkę dla psów, specjalną kuchenkę dla siebie.
Z ostatnich doniesień wynika niestety, że Krzysztof Nowakowski nie ukończy biegu na pięćset kilometrów. Tuż po starcie w Alcie, po przejechaniu zaledwie dwudziestu trzech kilometrów, stan zdrowia jednego z psów znacznie się pogorszył. Po krótkiej reanimacji nie udało się uratować wiernego przyjaciela, który tworzył zgrany zespół, by wspólnie dotrzeć do mety. Krzysztof Nowakowski zrezygnował z dalszego wyścigu.